Dzień dobry. Dziś dla Was porcja informacji dotycząca mięczaków. Mięczaki to zwierzęta, których ciało jest miękkie i delikatne, dlatego u większości osłonięte jest muszlą. U większości, chociaż nie u wszystkich. Do mięczaków zaliczamy ślimaki, które są chyba najbardziej rozpoznawalną grupą, ale również małże oraz głowonogi, gdzie przedstawicielem jest ośmiornica. Ciało mięczaków podzielone jest na trzy części: głowę, nogę oraz worek trzewiowy. U ślimaków, które posiadają skorupę, worek trzewiowy, w którym umieszczone są wszystkie najważniejsze części ciała, schowany jest właśnie w tej spiralnie zwiniętej muszli. Pełni ona również funkcję szkieletu zewnętrznego. Noga służy do pełzania, czyli poruszania się, a u niektórych gatunków do kopania dołów, które, w których następnie składane są jaja. Na głowie ślimaków umieszczone są dwie pary czułków. Ta dłuższa para posiada oczy, które rejestrują, które rejestrują zmiany natężenia światła, natomiast krótsza para pełni rolę narządów zmysłów dotyku i węchu. Na głowie znajduje się również otwór gębowy, w którym umieszczona jest tarka z delikatnymi chitynowymi ząbkami służącymi do ścierania pokarmu. Większość ślimaków jest roślinożerna, ale spotykamy również ślimaki mięsożerne, wszystkożerne, a nawet pasożytnicze. Jeżeli chodzi o miejsce życia ślimaków, to nawet jeżeli jest to ląd, zawsze będzie to miejsce o dużej wilgotności. Ciało ślimaków musi być stale wilgotne, dlatego też pokryte jest dość grubą warstwą śluzu, który ochrania przed wysychaniem, a przy okazji pomaga w poruszaniu się. Spotykamy też ślimaki, które mogą żyć w wodzie i to zarówno słodkiej, jak i słonej, czyli będziemy mieli ślimaki żyjące w jeziorach, jak i w morzach i oceanach. Z naszych przedstawicieli ślimaków najczęściej spotykamy ślimaka winniczka, który dość duże rozmiary osiąga jak na ślimaka. Jego skorupa jest dość spora i zwykle w kolorze brązowo-beżowym. Z innych przedstawicieli będziemy mieli wstężyka gajowego. Tutaj spiralnie zwinięta muszla może mieć różne kolory, od żółtego aż po różowy i znajdują się na niej ciemne bądź jasne paski.
Dziś bardzo krótko, ale mam nadzieję, że ciekawie. Do widzenia.